Cześć, z tej strony Tomek z bloga zajadam kropka p l. Witajcie w moim ogrodzie. W tym filmie chcę Wam opowiedzieć co nieco o najpopularniejszej nalewce wszechczasów, czyli nalewce z wiśni. Przepis na tą nalewkę cieszy się największą popularnością zarówno na blogu, jak i pewnie w całym internecie. Jest ona bardzo prosta w przygotowaniu, ale w tym filmie opowiem Wam o kilku rzeczach, na które musicie zwrócić uwagę, żeby wyszła idealna. Metod przygotowania takiej nalewki jest wiele, każdy ma jakieś swoje tajemnice, własne sposoby, natomiast są podstawowe zasady, których należy się trzymać, zaraz do nich przejdziemy, ale zacznę oczywiście od składników, ponieważ do przygotowania takiej perfekcyjnej nalewki wiśniowej trzeba użyć mniej więcej takich proporcji. Około jeden kilogram do półtora kilograma wiśni, a jakich wiśni to też zaraz opowiem. Do tego pół litra spirytusu, dwieście mililitrów wody. Z tej mieszanki płynów e, trzeba po prostu stworzyć alkohol o mocy mniej więcej siedemdziesiąt procent. Taka moc alkoholu jest optymalna do tego, żeby to co najlepsze wyciągnąć z wiśni i żeby nalewka miała najwięcej smaku, aromatu, koloru e, i wszystkich witamin. Potrzebujecie jeszcze cukru, około pół kilograma na tą ilość składników, którą podałem. I opcjonalnie już dla bardziej zaawansowanych i dla tych osób, które chcą eksperymentować nad uzyskaniem jeszcze ciekawszych smaków, oczywiście możliwe jest dodawanie najróżniejszych przypraw. Natomiast my się w, tym, w tej chwili skupimy na najprostszej i podstawowej wersji tej nalewki. Jeżeli chodzi o to, jakich wiśni użyć, to najlepsze są wiśnie ze starych, owocowych drzewek, które często rosną w jakichś babcinych ogrodach, u sąsiadów czasem też. Ja na przykład się zaopatruję właśnie dzięki uprzejmości, uprzejmości sąsiadów, a jeżeli nie mam takiej możliwości, to po prostu kupuję wiśnie, które są jak najciemniejsze, jak najbardziej dojrzałe, bo takie owoce się najlepiej nadają na przygotowanie nalewki. Pierwszym krokiem jest drylowanie wiśni. Ja wszystkie wiśnie do swojej nalewki pozbawiam pestek. Są na to różne sposoby, jest na to też osobny filmik, jak zrobić to po prostu ze zwykłą słomką na napojów. Gdzieś tutaj pewnie pojawi się informacja, jak ten filmik możecie zobaczyć. Natomiast podstawowa zasada: wiśnie do nalewki drylujemy. Pozbawione pestek owoce wrzucamy wtedy do słoja bądź jakiegoś większego szklanego naczynia. Zalewamy alkoholem tak, żeby przykrywał wszystkie owoce. Zawsze pewnie jakieś tam pojedyncze sztuki będą pływać, natomiast generalnie, generalnie chodzi o to, żeby poziom płynu był powyżej owoców. Tak zalane owoce zakręcamy szczelnie, wkładamy na około sześć tygodni do szafki. W tym czasie owoce będą się macerować i alkohol wyciągnie z nich to, co najlepsze. Po tym czasie ten nalew, czyli płyn, powinien mieć już piękny, wiśniowy, intensywny kolor. Sam płyn też powinien mieć świetny zapach. I taki płyn odlewamy, zostawiamy w słoiku same owoce, które zasypujemy cukrem. Wtedy warto jeszcze mocno tym słojem potrząsnąć, tak żeby cukier dobrze pokrył wszystkie owoce. Resztki alkoholu i soku z owoców w połączeniu z cukrem stworzą świetny syp-, syrop, który mniej więcej po około tygodniu powinien już być w pełni rozpuszczony i nie powinno być już śladów po cukrze.
Jeżeli tak jest, to możecie jeszcze dłużej poczekać i po tym czasie łączymy uzyskany wcześniej nalew z syropem uzyskanym z cukru i pozostałych owoców. I tak przygotowaną nalewkę, w której mamy już i syrop, i nalew, butelkujemy, zamykamy szczelnie i odstawiamy do szafki. Ona im dłużej dojrzewa, tym lepiej. Także jest taka opinia wśród doświadczonych nalewkowiczów, którzy już od wielu lat przygotowują swoje nalewki, że e, najlepsze nalewki wiśniowe są mniej więcej po roku leżakowania. Ja natomiast z własnych doświadczeń wiem, że już po kilku miesiącach, czyli e, najczęściej jesienią i zimą, e, po sezonie, w którym daną nalewkę nastawiliście, one już jak najbardziej się nadają do picia i są bardzo, bardzo pyszne. I tak jak zaznaczyłem na początku, ten przepis dotyczy podstawowej wersji nalewki wiśniowej dla tych osób, które chcą zacząć swoją przygodę z nalewkami i zrobić idealną, podstawową, ale najpyszniejszą oczywiście nalewkę wiśniową. To jest też dobra podstawa do tego, żeby eksperymentować, ale o tym, jak przygotować inne rodzaje nalewki wiśniowej, czy w ogóle inne nalewki, będę opowiadał w kolejnych filmach, dlatego pamiętaj o tym, żeby subskrybować mój kanał na YouTubie, wtedy nie przegapisz nowych filmów. Pamiętajcie o tym też, żeby jeść smacznie, zdrowo i kolorowo. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!